Witam serdecznie Państwa. Zwracam się tutaj tym filmikiem do wszystkich kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Jak Wam się podoba taki napis? Dzisiaj, w dzisiejszych czasach. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój. No i taki chłopczyk narysowany i jako chyba goniec. I tu chłopczyk wychodzący z włazu. Czy Wam się to podoba? Czy tak powinno być? Czy to nie jest przypadkiem namawianie dzieci, żeby ginęły? Tak, bo to jest na podświadomość. A więc pytanie do wszystkich kandydatów. Czy takie napisy powinny być? Czy w ten sposób będziemy szanować życie naszych małych dzieci? Ja zamazywałem ten pójdziemy w bój, było, zamazywałem i pójdziemy do szkół. Taki powinien być przekaz. Ale ktoś systematycznie mi to zamazuje. Zgłosiłem na policję, policja też nie zareagowała. A więc odpowiedzcie mi, czy to powinny być, takie napisy powinny być w dzisiejszych czasach standardem na polskich murach? Oczekuję odpowiedzi. Zwracam się zatem do tych wszystkich środowisk, tak zwanych patriotycznych, a także do środowisk, które tak dbają o wszystkich ludzi na całym świecie, tak zwanej lewicy. Czy to jest moralne? Dbacie o wszystkich ludzi na całym świecie, a co z dziećmi w Polsce? Zwracam się do Państwa, słuchaczy i oglądających. Rozsyłajcie ten filmik we wszystkie możliwe strony, żeby jak najwięcej ludzi zobaczyło i porównało, gdzie jest większa hipokryzja. Czy po tej lewej, ultralewej, czy po tej ultraprawej stronie. Niech zajmą stanowiska ci kandydaci na prezydentów. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Proszę, rozsyłajcie to.